Jest piątek, europejskie ligi startują, więc czas na kolejny program z cyklu Lecą Typy. Zapraszamy. Startują ligi europejskie, między innymi startuje Premier League, na co wygląda, że cieszy się bardzo gość dzisiejszego odcinka, Żelisław Żyżyński. Cześć, Żelek.
Witam serdecznie. Jak i między innymi przede wszystkim startuje Premier League, a poza tym też gdzieś tam jeszcze na kontynencie starym będą grać, a w Afryce oglądać. Tutaj już jestem umówiony zresztą ze znajomymi na oglądanie w zaprzyjaźnionym pubie. Duże międzynarodowe towarzystwo dzisiaj na Brentford Arsenal się szykuje, no i na niedzielny mecz także.
No to super, super atmosfera się zapowiada. Gwoli ścisłości jeszcze dodam, że ja się nazywam Piotr Szewczun i jestem redaktorem portalu legalni bukmacherzy kropka p l. Zanim przejdziemy do szlagierowego spotkania pierwszej kolejki Premier League, e, trzeba oddać cesarzo-, cesarzowi to, co cesarskie i wspomnieć, że typ Mikołaja z poprzedniego odcinka, w którym rozmawialiście o meczu Śląska-Wrocław z Cracovią, okazał się trafiony, bo Mikołaj typował, że dwie drużyny strzelą gola i wygra Śląsk, bądź będzie remis i rzeczywiście Śląsk wygrał dwa do jednego, także Mikołaj, gratulacje. E, widzę, Żelek, że u Ciebie trochę zachmurzone niebo. Mam nadzieję, że temperatura w Londynie w niedzielę e, będzie, o, teraz lepiej, teraz zdecydowanie lepiej. Mam nadzieję, że taka sama temperatura właśnie będzie w niedzielę w Londynie, bo tam Tottenham mierzy się z mistrzem poprzedniego sezonu, Manchesterem City. Powiedz mi, Żelek, jak ty widzisz to spotkanie i co byś tutaj typował?
Wybieracie trudne mecze, nie ułatwiacie, powiem, powiem szczerze. Przede wszystkim no, typuję City jednak. Nie wiem, czego się spodziewać do końca po tym nowym Tottenhamie. Ta łapanka z trenerem Nuno Espirito potrafi poukładać dobrze zespół. Nie wiem, czy miał wystarczająco dużo czasu. Zamieszanie wokół Kane'a też nie pomagało, tak sobie, tak powiedzmy. Ja liczę, że Tottenham może liczyć na Sona, że przebudzi się Dele Alli, bo nowymi menedżerami potrafi dobrze, dobrze zacząć, odbudować się gdzieś, natomiast no jednak uważam, że Grealish, Mahrez nawet bez takiej mocnej dziewiątki, jaką miałby być Kane, dadzą radę. Dlatego typuję zwycięstwo City i powyżej dwóch i pół gola, także myślę, że jakieś jeden dwa, jeden trzy, ale nie jestem pewien tego gola Tottenhamu, a myślę, że takie zero trzy też się może zdarzyć, więc, więc City i plus dwa i pół.
No jestem, powiem Ci, blisko, blisko Twoich typów. Ja się zastanawiam, czy Harry Kane zagra na maksa i będzie chciał coś tutaj ukuć, żeby podbić cenę, bo przecież te oferty cały czas leżą na stole, prawda? Jest gorąco, tam w ogóle mecz z podtekstami, czy wręcz przeciwnie, tak bardzo będzie chciał odejść, że zagra słabo, cena spadnie i w końcu City będzie mogło go zakontraktować. To tak wiesz, pół żartem, pół serio, ale tak poważnie mówiąc, to kusi mnie strasznie kurs y, podobny do twojego w tym sensie, że ja nie wiem, czy Guardiola i City, którzy przecież przegrali trzy? Nie, dwa finały ostatnie, prawda? Bo teraz z Leicester i przecież w Lidze Mistrzów. Nie wiem, czy oni jednak nie zepną się na te ulubione swoje rozgrywki, czyli rozgrywki ligowe. E, kusi mnie strasznie e, typ na brak gola Tottenhamu w tym meczu. Jest naprawdę wysoki, wysoki kurs, to jest dwa trzydzieści siedem w, w Fortunie, więc nie wiem, czy tutaj po prostu ta obrona znowu nie wejdzie na te, na te poziomy, które, które, które prezentowała w tamtym sezonie. Przecież no, przegrane finały jasne, ale to jest wciąż tylko jednymi, jednym golem oba, oba mecze przecież, więc no, ta obrona nie popełnia błędów, więc ja, ja wchodzę w inaugurację Premier League z mocnym, z mocnym typem i wysokim kursem i typuję, że um, Spurs nie, nie zdobędą w tym meczu, w tym meczu gola. A wy, jeśli chcecie e, też zagrać w Fortunie, a może już gracie, to polecam wam e, spojrzeć w stronę promocji Fortuny, Twaro Boost. Dziennikarz stacji Kanał Plus e, dodaje na początek sezonu takie długoterminowe typy e, właśnie dotyczące Premier League, więc sprawdźcie, bo być może okażą się dla was interesujące i, i skorzystacie sobie z tych typów Andrzeja Twarowskiego. Żelek, e, co tam?
Znam, znam, znam człowieka, muszę ci powiedzieć, a on się zna na Premier League. Tak się dziwnie, dziwnie składa.
No pewnie.
No, znam człowieka i słucham wielu lat, a jak zacząłeś mówić to w ogóle o tym typie, myślę, pójdziesz w City z handicapem, bo ja mam wątpliwości co do tych defensyw, co do tych defensyw zespołów Premier League, nawet tych silnych na początku sezonu jednak, no ale ta obrona powinna być zgrana City, więc, no więc to też uważam, że realna. Mówię, Twaro, o, wielka marka.
Dokładnie. E, Żelek, co tam się zmieniło na Zanzibarze? Masz dla nas pocztówki, powiedz, co ostatnio widziałeś i co nam chcesz pokazać.
A dzisiaj paradoksalnie nie do końca z Zanzibaru, dlatego że byłem ostatnio z rodzinką na urlopie tygodniowym w Tanzanii lądowej. Polecieliśmy samolotem do Aruszy na północ Tanzanii i z samolotu udało nam się uchwycić piękny widok Kilimandżaro, najwyższej wolno stojącej góry świata.
ze szczytem nad chmurami. A potem na safari udało nam się upolować całą wielką piątkę afrykańską, naprawdę stada dzikich, fantastycznych zwierząt, ale wszystkim życzę, żeby też mieli takie szczęście jak my na tym polowaniu z aparatem fotograficznym, czyli żeby trafiali Big Five, Top Six, Big Four i wszelkie inne kombinacje, po prostu żeby byli top przez cały sezon. Tego się trzymajmy.
Nic tylko pozazdrościć. Także super, super wakacje, super urlop. Wracając do meczów i typów, oczywiście mamy dla Was kolejny konkurs. Wy w komentarzach na YouTubie, w komentarzach na Facebooku typujecie dokładny wynik meczu Tottenham - Manchester City, a dla pierwszych trzech osób, które poprawnie wytypują taki wynik, mamy free bety o wartości dwudziestu złotych do Fortuny. Oprócz tego przypominamy oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, jeśli podoba Wam się to, co mówimy i korzystacie z naszych typów. Dajcie łapkę w górę pod filmem. My się widzimy na, za tydzień. Dziękuję, Żelek. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego i dobrego sezonu Premier League, a także Fantasy Premier League.